Jesteśmy zmęczeni bardzo, ale również bardzo szczęśliwi. Wygraliśmy kolejne spotkanie na wyjeździe z teoretycznie słabszym przeciwnikiem, ale mimo wszystko wygrana 4-0 mówi sama za siebie. Pełna kontrola. Wygraliśmy dlatego, że byliśmy drużyną konsekwentną w realizowaniu założeń taktycznych. Zdobyliśmy bardzo ładne bramki i ze stałych fragmentów, i z akcji. Mogliśmy wygrać, myślę, że 5-6-0. Arka Gdynia tak naprawdę poza ostatnimi dwoma, trzema minutami, gdzie miała rzut karny po głupim błędzie Marcina Rusakiewicza i de facto nie stworzyła żadnej sytuacji, nie była przez moment nawet dla nas zagrożeniem. Bardzo bym chciał pochwalić cały zespół za grę taktyczną, szczególnie w defensywie, nie tylko obrońców, ale całą drużynę. Zagraliśmy naprawdę konsekwentnie. Wiedzieliśmy o tym, że prędzej czy później zdobędziemy bramkę. Myślę, że po strzeleniu bramki kontrolowaliśmy w pełni wydarzenia na boisku. W niedzielę przed nami bardzo ważne spotkanie. Myślę, że mecz rundy, a może i roku. Jesteśmy coraz bliżej, aczkolwiek cały czas twierdzę, że jeszcze 49 punktów to za mało. Ale gramy dalej, tak jak powiedziałem chłopakom i cały zespół o tym wie. Wszystko zależy tylko i wyłącznie od nas. Cieszę się, że wygrywamy, nie tracimy bramek i gramy bardzo fajną piłkę.